Dzień dobry, tutaj Paweł Kozioł. Dziś będę omawiał grę z internetowej Ligi Go Iglo z grupy O, którą w drugiej rundzie rozegrali Aleks oraz Patryk. Białe wygrały o prawie pięćdziesiąt punktów, wyraźnie. Spójrzmy, jak do tego doszło. Widzimy, no białe miały przewagę przez prawie całą partię, momentami dochodziła nawet do osiemdziesięciu punktów. Gra zaczyna się tak. I tu czarne grają taki ruch rozdzielający białe kamienie. Dawno temu przed sztuczną inteligencją uchodziło to za sensowną strategię. Teraz się raczej od takich ruchów odchodzi, dlatego że to białe wybierają, z której strony chcą się rozwijać. Poza tym no, lepiej taki ruch zagrać nisko i jakoś tak mogłoby się to skończyć. Czarny może grać bezpiecznie albo troszkę bardziej aktywnie. Tu trzeba dokończyć. Oczywiście biały może też spróbować walczyć, co jeśli dobrze pamiętam te muzealne sekwencje, to kończyło się jakoś tak. No i niestety, ale wychodzi na to, że biały jednak troszkę więcej zdobywa w narożnikach niż, niż czarny dzieląc tutaj. Tu biały gra dość osobliwie, no ja bym wolał zabezpieczyć narożnik, bo ten albo ten, wszystko jedno, znaczy wolałbym ten, ale to mniejsza z tym. A ten ruch no cały czas jednak pozwala przeciwnikowi wejść tutaj. Więc no nie, nie jest on dobry. Czarny zabezpiecza grupę, biały się cofa i teraz czarny gra tu. No i tej decyzji nie rozumiem, bo mamy tutaj sporo ważnych miejsc. Możliwość rozdzielenia tych kamieni, możliwość ataku na te kamienie i trzeba coś z tymi groźbami, uważam, zrobić. Co by się na przykład stało, gdyby zagrać tutaj Joseki? Dobra, biały skończyłby w sentę, myśmy zabezpieczyli ten teren. Biały by pewnie szukał czegoś tu, tylko problem polega na tym, że taki ruch jest trochę przekoncentrowany, za blisko są te białe kamienie. Pytanie, na ile coś takiego zabezpiecza to przeciw temu wejściu. Możliwe, że to by działało. To jest taki spo-, spokojny wariant z podziałem, ale oczywiście można, można to było rozgrywać znacznie ostrzej, od razu tutaj wchodząc i no, tu by się mogły dziać straszne rzeczy.
Pewnie by biały wybrał taki ruch, żeby podciąć, podciąć tutaj teren. Czarny nie może się ustabilizować, musi jakoś uciec. No i jest skomplikowana walka po prostu. Nie wiem, jakby to się potoczyło. Zamiast tego czarny no gra z daleka. No widzę intencję otoczenia tej grupy, ale to chyba nie załatwia sprawy. Biały gra tu też no niezbyt typowo. Co ja bym zagrał? Hmm. Może bym próbował rozdzielić te kamienie? Może po prostu zabezpieczał narożnik i dopiero potem ciął? Ale ten ruch jest trochę, trochę taki, tworzy kolejną słabą grupę w momencie, kiedy tu nie mamy stabilizacji. Ten narożnik jest jeszcze do zaatakowania i ten kamień, ten kamień też się może stać słaby. Czarny się wzmacnia. Tu widzimy, że trochę lepszym kształtem byłoby wzmocnienie się tutaj. Wyłączmy może analizę. Tak, tak. Czy to cięcie działa? Pamiętajmy, jeżeli mamy takie kamienie otoczone tylko z dwoma oddechami i tutaj taki słupek, to gramy od strony słupka, bo to daje szansę uciec. Taki ruch od razu traci. Po tym no, białe mogą ciąć, ale czarne mają szansę uciec. W każdym razie tutaj no, był potencjał na skomplikowaną walkę, pewnie by, pewnie by biały po prostu się jakoś zabezpieczył raczej z tej strony. I tu byłby czas na wzmocnienie, wzmocnienie. Jakoś by się ta pozycja tak uspokoiła. No, w grze czarny zagrał tu, biały też do narożnika. Tutaj bym się zdecydowanie no raczej cofnął. Czarny próbuje tu komplikować, ale nie do końca to działa. Biały schodzi po prostu. Tak, groźba zbicia. I to jest no, niedokładność. Biały ma wystarczająco dużo oddechów, żeby po prostu próbować się tutaj przepchnąć i zepsuć kształt przeciwnika na ileś tam sposobów. Może, może nie tak, bo to jest druga linia, może tak.
Nie wiem, w każdym razie biały, biały jest stabilny, tu zawsze może mieć co najmniej jedno oko, tu ma ucieczkę. Można się było tak przepychać. Tu podział. Czarny uzyskał przynajmniej tyle, że ten narożnik ma od biedy zabezpieczony. I biały zmienia kierunek. No, słusznie. Może warto było od tej strony zagrać. Bo cały czas patrzymy na to, że tu jest opcja gry dla czarnych i próbujemy choćby z daleka umieścić jakiś kamień, który może by nam w nadchodzącej walce pomógł. To jest dziwny ruch. No, biały ma wybór albo grać tu, albo grać tu. Wybrał spokojniejszy wariant. Czarny się próbuje łączyć. I to jest no dziwna dość tendencja, że przeciw, pozwalamy przeciwnikowi zagrać Hanę, potem gramy z drugiej strony. Tutaj no biały już mógł karać, zagrać tak. To cięcie nie działa, bo te kamienie giną. A jeśli je ratujemy, to tutaj biały zdobywa mnóstwo. No więc zostaje coś takiego. I to dalej nie wygląda na jakiś szczególnie sympatyczny kształt. Tu jeszcze są cięcia. Może czarny tak się nawet powinien bronić. W każdym razie wzmocniliśmy się. Mamy zejście do narożnika, mamy ucieczkę na zewnątrz. Możemy ten kamień zacząć izolować na przykład. W porównaniu z tym, no ten ruch jest dużo skromniejszy. To my po nim dostajemy punkty cięcia. Może, może lepiej było tak się cofnąć. Tu biały słusznie zauważa, że za dużo jest tych słabości, trzeba coś z nimi zrobić. Czarny tu podchodzi. No nie wiem, ja bym, ja bym się chyba grzecznie cofnął mimo wszystko, żeby cokolwiek tu na tej planszy zbudować w tym momencie. Albo rozszerzałbym się od tej ściany. To są dwa takie najbardziej kuszące ruchy. To w porównaniu z nimi gra na drugiej linii i pakowanie się tutaj w kolejną jakąś walkę nie jest najlepszym scenariuszem. A to już to jest taki moment, że trzeba narysować sobie ten kształt, zapamiętać, oprawić w ramkę, a pod ramką napisać: tak się czarnymi nie gra. Wiadomo, że gdybyśmy mieli jeszcze jeden ruch, To wtedy mamy eleganckie hane na dwa kamienie. No ale problem w tym, że tego jednego ruchu nie będziemy mieli i biały na pewno zacznie nas rozdzielać. Zagra tu, albo tak jak w partii tu. Tylko po tym ruchu jeszcze biały miał taką kontynuację, grożącą złapaniem kamienia. I jeśli ten kamień ucieka, to biały się po prostu stabilizuje kosztem tych kamieni i jest bardzo zadowolony. To jest no trochę suboptymalne w porównaniu z tym, ale też robi robotę. Białe się łączą. Może lepiej było to zrobić takim kształtem. Ale główne zadanie zostało wykonane. Rozdzieliliśmy kształt przeciwnika. Tu czarny mm, gra zbyt optymistycznie. Trzeba by się zacząć martwić o tę grupę. Zacząć budować dla niej jakiś kształt. I tutaj podejście. Znowu, może jednak tak, tak bym się od tej ściany rozszerzał. Biały, nawiasem mówiąc, zawsze ma taki ważny ruch, że jednocześnie atakuje te kamienie i spłaszcza. Spłaszcza formację przeciwnika. Tu jest no, dużo po prostu słabych punktów i raczej zacząć by wypadało od przykrycia któregoś z nich niż, niż od prowokowania kolejnej walki. Czarny tu skacze, biały też. I czarny tu się próbuje łączyć. No nie wiem. Może taka sekwencja by miała szansę powodzenia. Tylko że biały oczywiście nas wtedy jakoś redukuje. Hmm. Trochę mniej zdobyliśmy niż, niż się wydaje, że powinniśmy. Może tu byłby czas na sprowokowanie jakiegoś starcia. Ciekawe. Po tym ruchu no biały jeszcze raz gra, a potem się buduje tutaj w czymś, co wydawałoby się terenem przeciwnika. Także no to jest duży sukces dla białego, zwłaszcza jeśli czarny odgrywa w ten sposób od swojej ściany i za jej pomocą bierze bardzo mało terenu. Tutaj wielka korzyść dla białego. I te próby cięcia no nie działają. Może w ogóle tak? Tu pamiętajmy, że czarny mógł coś zdobyć. Nie mówię, że to dużo, A tym ruchem spowodował, że biały się zabezpieczył tak naprawdę przeciw cięciom. No rozumiem lęk o tę grupę, ale jak się o nią boimy, to... to co właściwie? Tu można zacząć. Albo wyskakiwać. Czarny się łączy. Biały od razu tu próbuje ciąć. No nie wiem, no. Tutaj jest jeszcze parę kuszących rzeczy. Ta grupa nie jest do końca stabilna. Tu jest punkt do inwazji, tu można rozdzielić przeciwnika. To jest mały ruch w porównaniu z tym wszystkim i na miejscu czarnego ja bym teraz uznał, no dobrze, nie udała się ta walka, biały już i tak żyje, więc co mnie obchodzą te trzy kamienie? Może tu się da wzmocnić. Może ten potencjał będzie jakiś fajny. Czarny się łączy, biały też jakoś tak za bardzo jest przywiązany lokalnie do tej strefy. Te kamienie nie są stabilne. Może zapytajmy je, jak się czują i dlaczego źle. Narożnik nie jest całkiem stabilny, wzmocnijmy go. Tu jest potencjał na łączenie. Tu jest potencjał na inwazję. Tu można też wyjść, żeby osłabić te kamienie. W porównaniu z tym lokalne ruchy niewiele zmieniają w pozycji. Tylko wzmacniamy czarnego. Tu czarny próbuje jakiejś redukcji, ale raczej redukujmy, wzmacniając tę naszą słabą grupę. To byłoby bardziej, większe szanse by dawało. Na miejscu białego ja bym się zaczął już zastanawiać, czy właściwie możemy tutaj te kamienie podzielić. Jak czarny się wzmacnia, dzielimy go do, do, dopóki się da. A jeśli to nie działa, no to, no to korzystamy z tej, z tej jedynki i próbujemy z kolei ten kamień otoczyć. Były tutaj na pewno ciekawsze opcje niż, niż takie lokalne ruchy. Jeśli musimy lokalnie, to oddzielmy ten kamień na przykład. Wzmocnijmy narożnik albo zainwadujmy. Ten ruch no, jest trochę niezręczny, bo czarny może tu zagrać. Co, co czyni?
Czarny się łączy, ostrożnie, biały się łączy. I tu zamiast ciąć, no jednak warto by tu zagrać. Połączyć się z tym kamieniem. I następnie jakikolwiek nasz ruch tutaj jest sente, bo to była wrzutka. Tu jakaś walka się toczy. Białe wychodzą z narożnika. Jak chcemy budować ko w narożniku, to to się robi tym ruchem. Proszę. I gramy groźbę. Tu, jeśli chcemy żyć w narożniku, no to zróbmy to od razu. To osłabia nam tylko tę grupę. Dajemy się przeciąć. No i teraz nawet, nawet tu życia nie ma, bo za, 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 na za dużo pozwoliliśmy przeciwnikowi. Jak chcemy ratować jedną grupę, to ona ma pierwszeństwo. Jak chcemy ją zostawić, bo czasami to się też opłaca, no to ją zostawiamy bez żalu i nie kontynuujemy lokalnie. Ale łączyć no, jedną strategię z drugą, no to powoduje, że ani jedna nie jest skuteczna, ani druga. Tu biały no, popełnia błąd, bo czarny może się z tymi kamieniami połączyć. To bicie jest niepotrzebne, ono niewiele zmienia w pozycji. Zamiast tego no, ja bym dzielił. Tylko że niestety jak tu dochodzimy, to nagle oddechów nam brakuje i musimy grać tu. Więc no też, też nie do końca ta sekwencja działa. Może raz popchnąć, żeby nam kształtu nie zepsuli. I zacząć zadawać niewygodne pytania o los tych kamieni. Tak, to, to wygląda na właściwą strategię. To bicie jest w zasadzie pasem na tym etapie. Tu zamiast łączyć trzeba było odbić. Zawsze to jest sente. Tu czarny też nie musiał łączyć, bo może odbić zawsze. Mógł zagrać jakikolwiek korzystny dla niego ruch w innym sektorze planszy. Może tu.
Biały jako pierwszy gra i bierze te kamienie. Czarny jeszcze próbuje jakiejś kontry. A tu chyba nie musimy łączyć. Po prostu wziąć co nasze. Czarny wchodzi tu do narożnika, ale tu biały jest za silny, żeby to zadziałało. Dalej, no mamy, mamy pływającą grupę, zróbmy z nią coś wreszcie. To nie, nie, nieskuteczne, nieskuteczne, oddaję kamień od razu. Nieskuteczne, biały zdąża się łączyć. Tu jakiś pozytywny ruch wreszcie. Tylko problem z tą sekwencją jest taki, że zmuszamy białe tak naprawdę do ataku na tę grupę i po tych paru ruchach no bardzo by się chciało białymi tu zagrać. Tu walka. Biały znalazł podwójne uderzenie. Po tym ruchu trzeba się było cofnąć po prostu. Tak. Tu czarny gra o łączenie. Biały próbuje się przepychać. Znowu zapytajmy tę grupę o jej status. Może się uda coś w ten sposób uzyskać. Tu biały być może policzył punkty, że ma przewagę i uznał, że no dobrze, niech się czarny łączy, bierzemy po prostu coś. I czarny powinien się na to zgodzić. Gra gdzieś tutaj, łączy się albo w dół, albo w tę stronę i czuje się dobrze. Tu cały czas jest niestety cięcie. Czarny się zabezpiecza, biały gra tu, czarny się łączy tutaj. Groźba. No i walka kończy się w ten sposób, że czarny jest połączony, bo, bo biały teraz, załóżmy coś neutralnego, nie ma tego ruchu, zginęłyby mu od razu te kamienie. Więc no, warto było te dwa kamienie oddać, jeżeli taki jest skutek. Tu trochę za głęboko.
Łączenie. I w zasadzie już dogrywamy Josa, tylko tu niestety no, krzywdę sobie zrobiliśmy. Te kamienie są połączone, mają, mają oczny kształt. Raczej zagrajmy tu. Tu bardzo nie chcemy, żeby ko było. Tu wystarczyłoby się chyba wzmocnić i potem grozić. Czarny się łączy, biały podchodzi z tej strony. Gotę. Można było sobie ten ruch darować i szukać zamiast tego punktów. Tu nawet jest jakieś aji. Nie wiem, na ile skuteczne w tym momencie, nie wiem, na ile skuteczne było wcześniej, ale można by je wykorzystać. Łączenie to nie działa. Gramy Josę w zasadzie. Przewadze białych nic tutaj nie powinno zagrozić. Chociaż same sobie tutaj krzywdę zrobiły. Po tym biciu, no oczywiście warto by grać tu. Ko. I po prostu jeszcze parę ruchów. To nie działa. Gra się kończy zaraz. Tu jeszcze następuje próba ataku. Ja bym chyba tak odpowiadał, od razu są oczy. Po tym ruchu tutaj. Po tym ruchu tutaj. Dziękuję bardzo. No, mam nadzieję, że ciekawie było dla Was oglądać tę walkę. Mam nadzieję, że z tych moich informacji coś się przyda, co pomoże Wam grać lepiej. Dziękuję bardzo. Do widzenia.